Dziękuję za zaproszenie i możliwość wzięcia udziału w tej pięknej inicjatywie. Dzisiaj mamy wielkie święto. Święto otwartości, święto uważności, święto miłości do drugiego człowieka. Sama jako mama nie mam takiego doświadczenia na co dzień, ale dzięki możliwości obcowania z tą grupą dzisiejszą, e, dla mnie to jest dzień refleksji. Dzień refleksji nad uważnością, serdecznością i otwartym sercem dla drugiego człowieka. W dzisiejszym świecie tysięcy bodźców powinniśmy się do, ku temu bardziej zbliżyć, żeby nie patrzeć na e, rodziny, na dzieci, spektrum autyzmu jako coś nienormalnego, jako coś do naprawienia. Ci ludzie potrzebują po prostu naszej serdeczności, uważności i czasem wsparcia, dobrym słowem, gestem, bo to są dzieci, które inaczej odbierają rzeczywistość, ale odbierają ją chyba wszystkimi zmysłami, jak mam możliwość ich bliżej poznać. Dlatego zachęcam do tego, żeby być aktywnym, brać udział w takich inicjatywach i czasem po prostu mieć refleksję nad swoim e, codziennym życiem.